Witam Was bardzo serdecznie, moi mili, kochani. A więc chciałbym Wam zaprezentować dzisiaj kolejną ciekawostkę z cyklu Don Mario Gotuje. Kochani, kto śledzi moje story, na pewno wie, że wczoraj kupiliśmy, kochani, ślimaki morskie. Proszę bardzo, jak to wygląda, kochani. Proszę bardzo. Piękne, piękne sztuki, piękne ślimaki, proszę bardzo, spójrzcie, co tam się znajduje w środku. O, to jest właśnie ślimak. Moi kochani, wczoraj ślimaczki kupiliśmy świeżutkie, zostawiliśmy je na całą noc, żeby z nich zeszło wiadomo co. Kochani, z racji tego, że ślimak morski jest, ten gatunek jest roślinożerny, jego smak będzie podobny do wodorostów. On się żywi wodorostami, kochani. Na szybciutko, kochani. Takie ślimaki, jak kupujemy, zostawiamy je w miejscu chłodnym, żeby one po prostu 24 godziny, żeby z nich zeszło wszystko po prostu, żeby one strawiły to, co mają, żeby były czyściutkie, kochani. Wczoraj kupiliśmy, zostawiliśmy, te ślimaczki się oczyściły, teraz je dokładnie umyjemy pod, kochani, proszę bardzo, jeszcze pokażę tutaj inne. O, patrzcie na to. Malutkie też mamy różne rodzaje, patrzcie, patrzcie. Widać? O. Powinien się ruszać, on się rusza powolutku, to jest jeszcze, o. To jest jeszcze żywy ślimak, kochani. Oczyszczone. Oczyszczone pod bieżącą wodą. Płuczemy ślimaki, wrzucamy najpierw, patrzcie, jakie sztuki przepiękne. O, proszę bardzo. Proszę bardzo, jeszcze się rusza, ucieka. Kochani, takie ślimaki wrzucamy do garnka i na wstępie je gotujemy. Kochani, także umyte dokładnie ślimaki, kochani, zalewamy wodą i podpalamy gaz. Kochani, tutaj trzeba wybrać, już nie wiem, cholera, chyba to ten jest, tak, żeby się nie pomylić. Kochani, w takiej lekko osolonej wodzie gotujemy. Kochani, ja tu wlałem letnią wodę, poczekamy, aż się ona zagotuje i myślę, że dlatego tutaj zwierzątka starczy do zagotowania. Później będziemy wyjmować je z muszli i robić przystawkę, potrawkę ze ślimaka z pomidorkami ciliegionowymi. To znaczy takie pomidorki po polsku to są pomidorki wiśniowe, cilieginy. Kochani, a więc lecimy dalej. Gotujemy ślimaka, później go obieramy i na patelnię. Na ten garnek łyżka soli, kochani, w zupełności wystarczy. Lecimy dalej.
Ślimaki nam się zagotowały, a więc bierzemy je i idziemy ostudzić pod bieżąco zimną wodą. Kochane moje wariaty, ostudzone ślimaki, kochani, próbujemy wydostać z muszli. Ja wam powiem, ja to robię pierwszy raz, kochani, pierwszy raz będę je przyrządzał. Sugeruję się tylko wskazówkami, które dostałem od znajomych. Kochani, proszę bardzo, tak wygląda ugotowany ślimak. Staram się go tutaj, o, wyciągnąć, moi kochani, z tej muszli. Dosyć piękny kawałek mięsa, muszę wam przyznać, że oczekiwałem dużo mniej. Piękny okaz, kochani, zostawiamy, już sięgamy po następnego. Proszę was. O, ja robię to w ten sposób, dosyć sprawnie mi to idzie, także to naprawdę, o, proszę bardzo, cholera jasna, piękny kawałek, naprawdę piękny kawałek ślimaka. O, proszę bardzo, super, lecimy dalej. Po wydobyciu ślimaków z muszli, kochani, następną czynnością jest przyszykowanie patelni, kochani. Na rozżarzony olej wrzucamy, kochani, czosnek i go delikatnie rumienimy. Czosnek na oleju i czekamy, aż on złapie złocisty kolor. Kochani, czosnek nam się przyszklił, a teraz powolutku, uważnie wrzucamy nasze ślimaki. Ja pierdolę. Ale żem dowalił. Ja pierdzielę. Matko Boska. No to pięknie. Ale będzie sprzątania. Kochani, jedziemy dalej. Ja pierdzielę. Dobrze, że się nic nie stało. O Boziulko. Dobrze, że żona tego nie widziała, bo na pewno byłyby tutaj krzyki nie tylko takie. No kurde, przegapiłem. Kochani, takie wpadki zdarzają się każdemu w kuchni. Ja pierdzielę, kto tu posprząta ten olej? No nic. Lecimy dalej. Ślimaczki będziemy tutaj teraz ładnie przysmażać. Może już nie wpadniemy teraz. Ja pierdzielę. Co tu się stało? Kochane moje wariaty, ale będzie TikTok. To będzie TikTok. Do podsmażonych ślimaków, kochani, dodaję puszkę naszych pomidorków. O, proszę bardzo. Nasze pomodorki pelati.
Bez skórek i robimy taką ładną potrawkę. Dajemy tu się wszystkiemu temu przegryźć, kochani. Do przypraw oczywiście używamy tylko proste rzeczy. Pieprz, sól, kochani, trochę natki pietruszki na koniec. Dajmy, kochani, temu teraz odpocząć. Niech to po prostu się przetrawi. Kochani, ostatnie minuty. Wiem, zostanę zbezczeszczony za używanie pietruszki, kochani, suszonej, ale no niestety w całym domu nie ma w okolicy pietruszki, kochani, żywej, znaczy się na potrzeby tego filmu musiałbym lecieć specjalnie do miasta. Kochani, całości nadajemy kapkę ostrości, kochani, dzięki Tabasco. Tabasco oczywiście czarne, skorpion. Lecimy dalej, moje wariaty. Dajmy to temu jeszcze 5 minut i będziemy próbować. Nasze ślimaki są już, kochani, gotowe. Gasimy gaz i wykładamy na talerz. Kochani, piękne, naprawdę piękny sosik się zrobił i będziemy próbować. Poza to wpadko jest naprawdę zajebiście. Kochani, ja powtarzam, nie jestem żadnym zawodowym kucharzem, jestem amatorem, kochani. To jest moja propozycja. Sugerowałem się tylko małymi wskazówkami od znajomych, jak przyrządzić takie ślimaki i to nam właśnie wyszło dzisiaj. Pierwszy raz na filmie, to jest moja premiera, kochani. Do tego mam uszykowane oczywiście od mojej milady suróweczka, kochani, taka do tych właśnie ślimaczków. A więc próbujemy. Koniec już tego wszystkiego. Czas najwyższy, kochani, spróbować. Odcinam. Moja dosyć twardawe są, kochani, tak to wygląda ten ślimak. Odciąłem mu to stopkę. A raz będziemy wiedzieć. O, cholera jasna, to jest dosyć twardawe. O, troszeczkę tego. To jest bardzo kruche, twarde, ale twarde nie tak, że niezjadliwe, tylko właśnie takie ciekawe, kochani, to jest bardzo pyszne. Troszeczkę sosu tutaj, ten sos nam się taki zrobił intensywny, zajebisty. To jest naprawdę dobre. Bardzo dziękuję wam wszystkim za uwagę i mam nadzieję, że podacie dalej filmik.